Mądrość Ojca Pio.
Piętnastego czerwca. Modlitwa jest najlepszą bronią, jaką posiadamy. Jest kluczem, który otwiera Boże serce. Powinniście mówić do Jezusa nie tylko wargami, lecz także sercem. W pewnych okolicznościach powinniście nawet mówić samym tylko sercem.
Witajcie, witajcie, walorki. Gdybym cię tak zapytał, o czym byś marzył, mając zamkniętą skrzynię pełną skarbów? Pewnie o tym, by ją otworzyć. A gdyby trzeba zdobyć do niej klucz, czy wiele byś był w stanie poświęcić, by go zdobyć? Jak wiele? Pomyśl o tym przez chwilkę. Ja myślę, że wiele byście byli w stanie oddać, by osiągnąć ten cel. A mowa przecież o skarbach ziemskich, bo przecież tylko takie można zamknąć w skrzyni. To prawie jak zarys fabuły jakiejś bajki albo filmu przygodowego. Już mi zaczyna ruszać wyobraźnia. Potem cała lista przygód, niebezpieczeństw, może nawet sytuacje z narażeniem życia. A w końcu, długo, długo później, upragnione zwycięstwo i tak zwany happy end. A potem żyli długo i szczęśliwie. Ale my tu mamy mówić nie o bajkach przecież, lecz o prawdzie, o rzeczywistości i mądrości. Dobra, już tłumaczę, dlaczego taki wstęp. Zresztą, kto uważnie wysłuchał dzisiejszego cytatu, z pewnością już sam się domyślił. Pojawił się tam obraz klucza. Tylko nie chodzi o zwykły klucz. Tym kluczem i zarazem bronią jest modlitwa. A co zatem jest skrzynią pełną skarbów? Boże Serce. Przecież tak szczególnie czczone w tym miesiącu, który obecnie przeżywamy, w czerwcu. Jak się spojrzy na litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa, znajdziemy tam tak wiele określeń Boskiego Serca Jezusa.
Między innymi nazwane jest to serce ogniskiem miłości, bramą niebios, skarbnicą miłości, miejscem, w którym są wszelkie skarby mądrości i umiejętności i wiele, wiele innych określeń. Skarbnica, brama, skarby to właściwie słownictwo niemal jak w moim wstępie. Serce Jezusa. Czy mogę was o coś poprosić? Nie, nie, nie obawiajcie się, nie będzie to coś nie wiadomo jak trudnego i nie proszę dla siebie, tylko dla was samych. Przy najbliższej okazji odmówcie tak modlitewnie właśnie tę litanię do Najświętszego Serca Pana Jezusa i pomyślcie o tym sercu właśnie w ten sposób, jako o źródle życia i świętości. Takie określenie także tam występuje. A następnie, albo w trakcie, jak się wam to uda, pomyślcie o tym, co nam dzisiaj podpowiada Ojciec Pio. Niech to odmówienie litanii, jak to się zwykle określa, nie będzie tylko odmówieniem, ale modlitwą, która zbliży nasze serce do serca boskiego. W powyższym cytacie poza pojęciem klucza pojawia się również określenie, że jest to broń. Modlitwa bronią. Broń, jak sama nazwa wskazuje, służy do obrony. Chociaż nasze skojarzenie wskazuje również na coś innego. Jak na przykład słyszymy, że dokonano jakiegoś tam napadu z bronią w ręku, to pociąga to jakieś skojarzenia co najmniej gangsterskie. Natomiast modlitwa jest rzeczywiście dla naszej obrony przed atakami złych mocy. Stąd też nie powinniśmy się wahać odnośnie takiego jej zastosowania i używania. Ale według mnie to jest tylko taki dodatkowy skutek. Modlitwa przede wszystkim jest tym, czym powinna być, czyli kontaktem kochających serc. I to właśnie powinno nam szczególnie przyświecać. Ta łączność, która jest skutkiem otwarcia Bożego Serca, w oczywisty sposób będzie skutkowała obroną. Chodzi mi o to, że sama obrona nie powinna być celem samym w sobie, ponieważ to jednak, przyznacie, brzmi jakoś egoistycznie i w takim pojęciu nie ma miejsca na miłość, lecz na realizowanie sw- jakichś swoich interesów obronnych. Miłość zawsze powinna być na pierwszym miejscu.
Modlitwa litanią, o którą was poprosiłem, uświadamia nam, jakim jest serce Jezusa. Już ten sam zachwyt nad tymi wszystkimi przymiotami, które tam są wymieniane, sprawi, że nasze serce przybliży się do boskiego serca, a przecież o takie zbliżenie chodzi. I to właśnie jest celem każdej modlitwy. Tak, właśnie zbliżenie serc. Nie spełnienie naszych potrzeb czy zachcianek, jak to ostatnio mówiliśmy, jak nam się to zazwyczaj wydaje, bo takie podejście nie zbliża nas w stronę miłości, lecz ku jej przeciwieństwu, ku jakiejś formie egoizmu. A nie byłoby dobrze, gdyby modlitwa była formą egoizmu. Jeśli chodzi o Pismo Święte, określenie serce Boga czy serce Jezusa nie występuje w nim bezpośrednio i w takim brzmieniu. Jednakże jest bardzo wiele fragmentów, które o tym piszą w sposób pośredni. Jezus jako człowiek miał oczywiście serce, w pojęciu organu, który zapewnia prawidłowe funkcjonowanie organizmu. Ale serce to słowo oznacza o wiele więcej. Zresztą nie tylko w Biblii czy kulturze judaizmu. Nawet w dzisiejszych czasach serce kojarzone jest z miłością, a jeszcze częściej z zakochaniem. Przypomnijcie sobie różne dziecięce laurki, czy też jakieś grafiki zakochanych. Różne sklepy, szczególnie w okolicach tak zwanych walentynek, aż kipią różnego tego typu gadżetami. Baloniki w kształcie serca, poduszki, kubki, nie wiem co tam jeszcze. Chyba głównie dlatego chodzi o serce, że w sytuacji zakochania zaobserwować można jego szybsze bicie, stąd też to skojarzenie. Jeśli chodzi o Zbawiciela, to nie zakochanie, ale prawdziwa miłość popchnęła go do zbawczego działania. I w ten sposób przekazywała to siostra Małgorzata Alacoque, święta stojąca za kultem Najświętszego Serca Pana Jezusa, który oficjalnie zatwierdzono już w połowie osiemnastego wieku, ponad pół wieku po śmierci świętej Małgorzaty. Biblia natomiast w kwestii serca, a więc i miłości, wiele nam wyjaśnia. Badacze Pisma Świętego doliczyli się ponad tysiąc miejsc właśnie w Biblii, w którym to pojęcie występuje. Miłość to nie uczucie, nie zakochanie. Już o tym mówiliśmy niejednokrotnie. I to biblijne rozumienie serca tylko nas w tym utwierdza. W księdze proroka Jeremiasza znajdujemy takie piękne wyznanie miłości Boga do człowieka.
Ukochałem Cię odwieczną miłością. To nie zakochanie, nie miłość walentynkowa, lecz najprawdziwsza, najgłębiej rozumiana miłość, która tak bezgranicznie realizowana może być tylko przez samego Boga. A my mamy się jej uczyć i próbować na miarę naszych ludzkich możliwości. Gdy wraz z psalmistą prosimy Boga, by stworzył w nas serce czyste, nie mamy przecież na myśli serca w pojęciu medycznym czy anatomicznym, by było ono wolne od cholesterolu, czyli jakoś tam czyste, czy co tam jeszcze jest mu w stanie zagrozić. Z Psalmu pięćdziesiątego pierwszego. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste. Moją ofiarą, Boże, duch skruszony. Nie gardzisz, Boże, sercem pokornym i skruszonym. Podobnie sprawa ma się z sercem Jezusa. Gdy o Nim myślimy, nasze myśli zmierzają w stronę miłości Boga do człowieka, a najlepszą odpowiedzią na miłość jest właśnie miłość. Ta nasza nie będzie tak doskonała jak ta Boża, jednak powinniśmy podejmować coraz to nowe akty miłości, zarówno w stronę Boga, jak i bliźniego. Przecież tego właśnie dotyczy tak zwane przykazanie miłości. Kochaj Pana Boga z całego serca właśnie, duszy, sił, a bliźniego jak siebie. Już o tym kiedyś szerzej sobie mówiliśmy. To obszerny temat i nie sposób go wyczerpać w jednym odcinku. Dlatego raz powiemy sobie jedno, innym razem drugie i tak nam się to jakoś wzajemnie uzupełnia. Dlatego tym bardziej zachęcam do zasubskrybowania naszego kanału, jeśli ktoś oczywiście tego jeszcze nie uczynił. Dotyczy to osób, które być może przypadkowo się tutaj pojawiły. Chociaż podkreślam, że uważam, że przypadków nie ma. Jest to jakiś może rodzaj działania Ducha Świętego. A zatem zasubskrybować, wciśnięcie dzwoneczka spowoduje, że będziecie otrzymywali powiadomienia o kolejnych filmach na kanale. A moim zadaniem jest staranie się, by pojawiły się tu wartościowe treści. Z założenia takie się właśnie pojawiają. To tyle na dzisiaj mojego gadania ze studia. A za chwilę jeszcze odcinek plenerowy z kolejnymi przemyśleniami.
Od przyszłego tygodnia myślę, że tak na próbę spróbujemy zrobić te odcinki oddzielnie, nie takie przyszyte do Ojca Pio. Zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy w ogóle ktoś na nie trafi. Miałoby to ten plus, że byłyby one opatrzone osobnym tytułem, właściwym do poruszanego tematu, a tak to jakoś tak wszystko jest trochę pomieszane. No ale więcej osób może to ogląda. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie. Tak jak jest teraz, też jest w miarę dobrze, bo podejrzewam, że większość ogląda to jako kontynuację po obejrzeniu Ojca Pio, a po oddzieleniu to trudno będzie może odnaleźć ten nowy cykl. No zobaczymy. Może coś mi podpowiecie, jak coś, to jestem otwarty i będę tam komentarze przeglądał. O, dzisiaj jeszcze nie przeglądałem, ale to nic. A dzisiaj po przerwie parę słów o powoływaniu przez Pana Boga do różnych zadań. Więc zapraszam jeszcze do pozostania przez kilka minutek.
Witam Was, witam. Zmęczony jestem trochę. Byłem na spacerze, no ale jakoś już nie chciałem odchodzić, nie wiadomo w jakich miejscach, jest już ciemno, a w tych oświetlonych miejscach było tak dużo różnego rodzaju ludzi, że już nie chciałem przykuwać uwagi, że ktoś tam kręci jakieś treści. No faktycznie jest jakieś zaludnione miasto o tej porze, aż się zdziwiłem, bo zazwyczaj nie wychodzę. Więc wróciłem z powrotem i z naszego studia nagrywam, ale tak nie studyjnie, żeby było, no tak, no nie jest plenerowo, ale też nie studyjnie. No właśnie, zapowiedziałem, że powiem wam kilka słów na temat powołania. Troszkę mnie do tego zmotywował temat ostatniej Ewangelii z niedzieli, gdzie mieliśmy w czytaniach powołanie celnika Mateusza na apostoła. No i tak po tym doszły mi takie refleksje do głosu, że Pan Bóg to rzeczywiście ma gust, jeśli chodzi o osoby, które powołuje. Także jak ktoś poczuje się powołany i stwierdzi, że, że się nie nadaje, to niech sobie pomyśli właśnie o takim Mateuszu jak choćby, który no generalnie można powiedzieć był takim odrzutkiem społeczeństwa, zresztą na własne życzenie, ponieważ zaczął współpracować z okupantem. Wiadomo, wtedy była ta ziemia pod okupacją rzymską, a on współpracując z nimi zbierał podatki, które przecież tak bardzo doskwierały temu ludowi. No i przez to też nie byli to ludzie szczególnie lubiani, wręcz można powiedzieć znienawidzeni. Prędzej by mu ktoś napluł pod stopy, niż coś dobrego na jego temat powiedział.
A tu Pan Jezus przychodzi do tej komory i mówi Mateuszu, pójdź za mną. I on zostawia to wszystko i idzie za Jezusem. No także trzeba przyznać, że tutaj tego nawet uczniowie zapewne byli zdziwieni, co to się wyprawia. No kogoś takiego, no już nie miałeś kogo wybrać. Ale Pan Jezus miał takie nietypowe pomysły i potrafił gdzieś w głębi nawet zagubionego człowieka dostrzec coś wartościowego, co warto wykorzystać. I jak się widzimy, przecież słusznie, ten Mateusz został mało tego, że ewangelistą, to również świętym. Święty Mateusz. No i tak patrząc dalej, no to przecież i sam Szymon też nie był jakimś, nie wiadomo jakimś świętoszkiem, był bardzo porywistego charakteru, ale też zdradził mistrza, ale to, co robił, no to robił też tak jakoś na maksa, był taki porywczy i on wyznał, że Panie, Ty masz słowa życia wiecznego, wyznał mu miłość, ja choćby na śmierć pójdę za tobą, a potem się okazało, że tej samej nocy się zaparł. Takie właśnie, takie ludzkie to są postawy. Ostatnio mówiliśmy o świętości i właśnie kiedy patrzymy na te takie piękne, wylukrowane obrazy świętych, to może i zniechęcać, ale ci święci, przecież święty Piotr został pierwszym papieżem, ci święci też mieli swoje upadki, byli normalnymi, tylko walczącymi o dobro ludźmi. No i co jeszcze dalej? Tak mi też przyszedł na myśl święty Paweł, który najpierw jeszcze jako Szaweł prześladował chrześcijan wierzących w Jezusa. Nawet Pismo Święte mówi, że dyszał żądzą zabijania. Dyszał! To nie było tam, że tam jakieś generalnie pół słówka, pół środki i tak dalej. Dyszał! Czy jak ktoś chciał robić, to robił na maksa. I tutaj Pan Jezus to już było po zmartwychwstaniu. Ukazał mu się, kiedy to strącił go z konia i biedny Szaweł nie miał innego wyjścia, jak <laughs> uwierzyć. No, było, to było mistrzowskie. E, właśnie, no i, i tak dalej. A jeszcze patrząc do Starego Testamentu, taki Jonasz też powołany, zwiewał gdzieś tam przed tym głosem Bożego powołania. Ryba go musiała zeżreć, wypluć po trzech dniach na brzeg, aby w końcu doszło do czegoś. Izajasz z kolei mówił, że nie potrafi się wysławiać. I, i generalnie każdy powołany stara się jakiś, jakiś tam sposób wymigać od tego pięknego, no można powiedzieć, obowiązku, zaszczytu być powołanym przez Pana Boga. I pewnie z nami jest podobnie.
Bo tu nie chodzi o powołanie tylko do życia zakonnego czy kapłańskiego i tak dalej, ale w ogóle do robienia czegoś wartościowego w życiu. I, no i pewnie też ja mam swoje jakieś tam, wiecie, jak ja się stresuję, nawet teraz <laughs> mówiąc do was jakoś, że mi to nie wyjdzie, chociaż już takie tam niby doświadczenie. No ale jak widać, jak Pan Bóg z tych osób, które... O, albo taki Abraham w Starym Testamencie, no ten też był giguś, nie? Mówi się, że to patron wszystkich wierzących, ojciec wierzących i tak dalej, ale jak swojego czasu przyszło mu przechodzić przez obcą ziemię, to swoją żonę przedstawił jako siostrę. Król zechciał ją zabrać do siebie, uczynić swoją małżonką, no bo nie było ku temu żadnych przeciwwskazań, skoro to była jego żona. Dopiero Pan Bóg upomniał króla, że dzieją się tam niewłaściwe rzeczy. A Abraham w tym czasie co? Cieszył się? <laughs> Martwił się, że, że taka sytuacja, on się cieszył, bo został przez króla obdarowany i tak dalej. No i zobaczcie, jakie, jakie dziwne rzeczy. Ale jednak byli to ludzie, można powiedzieć, wszyscy z jakimś takim charakterkiem. No coś, coś dążący, tylko trzeba było ich wybrać, wskazać im jakąś drogę i wtedy no, miało to szansę na powodzenia. No bo tak patrząc, no sami z siebie jesteśmy marni. To każdy może tak o sobie powiedzieć, a jeśli mówi inaczej, to znaczy, że jest zadufanym w sobie pyszałkiem i niewiele będzie z tej współpracy z Bogiem, choćby nie wiadomo jak się starał. Dlatego dopiero nawet to kruche, marne narzędzie, jakim jest człowiek, w rękach mistrza, w rękach Boga może być no, bardzo, bardzo wydajnym narzędziem w budowaniu Królestwa Bożego. Pomyślcie też o waszych powołaniach. To może być powołanie do bycia, nie wiem, mamą, babcią, jakiekolwiek tam odkrywacie w swoim sercu, może też do głoszenia wiary w jakiś sposób. Jak właśnie przez swoją nędzę i nijakość poddać się Panu Bogu i w Jego rękach zrobić wspaniałe rzeczy. Nie ma co uciekać, bo uciekanie przed Bogiem nic nie pomoże. On cię dogoni, zrzuci z konia, wyśle rybę, żeby cię zżarła i tak dalej. A ostatecznie i tak prowadzi to do jakiejś tam realizacji. Chociaż jakby za wszelką cenę człowiek powiedział nie, no to pewnie Pan Bóg by też nie zmusił do tego, zachowując no, dar tej wolnej woli, którą człowiek przecież posiada. Ale współpraca z Panem Bogiem, choćby po ludzku była przegraną, to jednak zawsze prowadzi do wielkich owoców.
Tak jak ojciec Pio potrafił też pięknie z Panem Bogiem współpracować, chociaż przez cierpienie również, bo na tym polega miłość. Dobra, bo się rozgadam, coś mi tu za wygodnie w tym studiu się chyba zrobiło, chociaż stoję i trzymam w trzęsącej się ręce aparat. No ale, ale dobra, wystarczy, bo będzie za długo. Szczęść Wam Boże, miłego dnia i zobaczymy się, mam nadzieję, jutro. Hej!
Hej, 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 hej. Do jutra!